Zapraszam Was na spacer po twierdzy Koenigstain. Witam serdecznie. Do twierdzy dotarłem dość późnym popołudniem i nie miałem już czasu zobaczenia jej całej. Dlatego nie zwiedziłem głównych budynków. Położenie twierdzy jest fascynujące. Na pionowym ostańcu, na płaskowyżu znajdują się fortyfikacje wojskowe, koszary, magazyny, arsenał. Twierdza posiada głęboką studnię wykutą w skale. Jednak poza militarnymi budynkami spotykamy tutaj galeryjki i altanki, gdzie zapewne spędzała wolny czas rodzina królewska. Twierdza jest położona 247 metrów nad poziomem Łaby, nieopodal miasteczka o tej samej nazwie. Znajduje się ona około 40 minut jazdy samochodem z Drezna. Poniżej położone Koenigstain, widziane z góry, wygląda jak makieta kolejki elektrycznej, a samym brzegiem Łaby faktycznie biegnie linia kolejowa. Miasteczko wydaje się być senne i leniwe. Ta saksońska twierdza leży pośrodku Saskiej Szwajcarii. Jest ona najstarszymi koszarami w Niemczech i nigdy nie została zdobyta. Teraz trochę historii.
Pierwszą budowlą, która tutaj powstała, był zamek warowny wzniesiony przez Czechów w XIII wieku. Wzmianki o nim pojawiły się w 1241 roku jako lapis regis, czyli kamień królewski. Wówczas przebiegała tutaj granica pomiędzy Królestwem Czech, Łużycami a Marchią Miśnieńską. Na początku XV wieku twierdzę przejęli Wettingowie, a w 1459 roku rejon ten prawnie został wcielony do Saksonii. Przez kolejne dwa wieki trwała przebudowa i rozbudowa zamku na płaskowyżu, aż uzyskał on ostateczną formę. Poza warowną twierdzą obronną, od końca XVI wieku zamek pełnił także rolę więzienia.